Cześć, tu Aga Cieślak i słowa mają moc, słowa czytane. W dzisiejszym nagraniu Monika Pryśko. Bój się i działaj. Jak znaleźć w sobie odwagę i sięgać po to, co ważne. Rozdział 4. A może tak trochę łagodności. Wiesz, że emocje to sygnał od organizmu, prawda? Wiesz, że emocje nie są ani dobre, ani złe. Są po prostu impulsem, który kojarzy nam się dobrze lub źle z perspektywy naszych osobistych doświadczeń. Nasze ciało daje nam o czymś znać. To było kilka lat temu. Organizowałam jakieś niezobowiązujące warsztaty motywacyjne, które moje ciało i tak odebrało jako bardzo zobowiązujące. Zobowiązane były wszystkie moje nerwy i receptory. Cała byłam jednym wielkim zestresowanym zobowiązaniem. Mniej więcej w tym czasie przeczytałam gdzieś, by zdystansować się od emocji i spojrzeć na nie z boku. Tak też zrobiłam. Spróbowałam przyjrzeć się temu, co mnie ściska w żołądku i zaakceptować, że czuję, co czuję i że nie mam na to wpływu. I życie toczy się dalej, a lęk jest tylko objawem czegoś, co siedzi w nas głębiej. To tak jak z bólem głowy. Nie zastanawiamy się, czego sygnałem jest ból, tylko co wziąć, żeby bólu nie było. Więc gdy czujemy coś, z czym nam niewygodnie, co nasz umysł określił jako wrogie, zamiast poznać przyczynę, chcemy szybko to zablokować, żeby znów czuć się dobrze. Nie ma w nas akceptacji obaw, nie rozumiemy własnego stresu. A może trzeba do siebie podejść z ciekawością i akceptacją, bez uprzedzeń. Wracając do moich niezobowiązujących warsztatów, na spokojnie rozpisałam sobie na kartce, co mnie stresuje, jak się czuję, jak to na mnie wpływa, kiedy tak się czułam ostatnio, co mnie uspokaja. I choć stres nie minął całkowicie, to oprócz niego poczułam spokój, bo miałam wrażenie, że rozpracowałam swój własny wewnętrzny system. I gdy stanęłam przed obcymi dla mnie ludźmi, byłam bardziej ciekawa tego całego zdarzenia się z wyzwaniem, niż samym faktem, że się stresuję. Poszło mi lepiej, niż się spodziewałam. Nie dałam się własnym emocjom, nie zawładnęły mną. Może dlatego, że im się przyjrzałam i dałam sobie prawo do tego, by je czuć? Nie oceniałam ani siebie, ani swoich uczuć. Przyjęłam, że tak już mam i tyle.
Gdy się stresuję, płonę. Mam taką jaskrawą, zdrową czerwień na policzkach. Zawsze tak mam. Od zawsze. I to był stres w stresie. Gdy zaczynam się stresować i mówię sobie, że nie powinnam, bo będzie po mnie widać, nakładam sobie dodatkową porcję stresu. Bo nie dość, że stresuję się sytuacją, to jeszcze stresuję się tym, że się stresuję. Nie dość, że ja nie chcę czuć tych emocji, to jeszcze nie chcę, by inni je widzieli. Czyli nie chcę dwóch rzeczy jednocześnie. No i po co? Odpuściłam sobie ten stres. Tak mam i już. Co więcej, tak ma większość z nas. Odczuwanie stresu czy też lęku przed wyzwaniem to nie jest nasza wada. To nie jest coś, co mamy ukrywać. To jesteśmy my. I wcale w tym nie jesteśmy oryginalni. Napiszę więcej. Jesteśmy do siebie bardzo podobni w odczuwaniu stresu i reagowaniu na niego. To jest normalne i jako normalny powinniśmy ten stres pojmować. Zresztą właśnie to mówię swojej córce. Gdy ona się czegoś boi, nie mówię: Ina, weź się w garść, jesteś już duża, idź do przodu. Cierpliwie wysłuchuję jej obaw, tłumaczę, akceptuję, mówię, że ma prawo tak właśnie się czuć i że to normalne. Dodaję jej odwagi. A sama dla siebie jestem jak najsurowszy sędzia, nie dający sobie prawa do chwili słabości. A wystarczyłoby przyjrzeć się z zainteresowaniem temu, po co się stresuję. Co mi ten stres daje? Jaki jest cel? Co jest na końcu tego lęku? Należy nam się czułość i łagodność, nawet w tak wymagających emocjach. Sama sobie je daj. Teraz już umiesz. Nigdy nie uważałam się za osobę wrażliwą i pewnie dlatego tak rzadko dawałam sobie taryfę ulgową. Sama na siebie naciskałam, wymagając od siebie więcej i więcej oraz ignorując fakt, że to, co nazywam lenistwem, może być po prostu brakiem siły. Pokazała mi to Magda Juchniewicz, coach osób wysoko wrażliwych, która mocno wierzy, że jestem właśnie WWO, czyli wysoko wrażliwą osobą. Paradoksalnie ta wiedza mnie wzmocniła. Mój styl życia się nie zmienił, nie zwolniłam tempa, ale zaczynam bardziej rozumieć swoje zachowania, potrzeby, reakcje na różne sytuacje. Jest to dla mnie bardzo cenne, szczególnie gdy stoi przede mną wyzwanie. W tej książce musiała się znaleźć rozmowa o wrażliwości, bo jeśli chcesz brać z życia więcej, musisz mieć świadomość siebie, swoich potrzeb, swojej wrażliwości i swoich granic. Magdalena Juchniewicz.
Wrażliwcy boją się wszystkiego. U nich emocje wyrzucane są z ciała fizycznie, z czym kompletnie sobie nie radzą. Długotrwałe przebywanie w stresującym środowisku sprawia, że wrażliwiec jest totalnie rozregulowany. Wszystko go boli, nie ma siły, wydaje mu się, że popada w paranoję. Nie potrafi się skupić ani wysłowić. Nie potrafi także racjonalizować swoich zachowań, tylko działa na emocjach. Non-stop pobudzony. To ogromny problem. Monika Pryśko. Rozmowa pomaga? Pomaga, ale bardzo często bywa, że wrażliwiec oczekuje od osób trzecich, że go zrozumieją, a to się nie dzieje i wtedy rodzi się frustracja. Kluczowy zawsze będzie kontakt ze sobą. On jest jak GPS. Monika. Zastanawiam się, czy tej frustracji nie obudzi moje hasło bój się i działaj. To nie jest takie proste z miejsca zacząć realizować przed chwilą wymyślony plan. Fakt. U mnie się to działanie mimo obaw sprawdza, ale czuję, że robię to na własnych zasadach wygodnych dla mnie. Ja czasem tylko z tego strachu wyściubiam nos i czekam na to, co się wydarzy. Magdalena. Nie mogę powiedzieć wrażliwcowi wprost bój się i działaj, bo tak naprawdę jeśli on się czegoś boi, albo ma mnóstwo lęków w sobie, albo jego ciało wciąż reaguje napięciem na każdą sytuację, to musi się najpierw dowiedzieć, co się dzieje w jego życiu i w jego głowie, że nie może dojść do porozumienia ze sobą. Co tak bardzo przekłada się na całe życie prywatne i zawodowe. Wrażliwiec w zderzeniu z tym wyzwaniem stwierdzi, że nie jest kreatywny, stoi w miejscu, blokuje się, a prywatnie ma wieczne poczucie straty i braku. Monika. Zaczynam rozumieć. W tym przypadku to nie wyzwanie budzi strach, ale brak świadomości, dla kogo chcemy je podjąć. Dla siebie czy dla innych. Jesteśmy oblepieni oczekiwaniami i powinnościami, które często są dla nas trudniejsze niż samo wyzwanie, które przed nami stoi. Magdalena. W przypadku osób wysoko wrażliwych formą odwagi może być po prostu odsunięcie się. To tak, jakbyś się miała umyć, odsunąć od wszystkiego, co ci nie służy. Taka obnażona stajesz przed prawdą o sobie. Wtedy nagle się okazuje, że ty już się niczego nie boisz, bo w tobie nie ma strachu. Wszystko, czego się bałaś, pochodziło z zewnątrz. Monika. Jeśli ktoś ci mówi, bój się i działaj, a ty tego nie czujesz, czujesz natomiast ścianę, której nie umiesz przeskoczyć, to wtedy odwagą będzie krok w tył. To wtedy, zamiast rzucać się na nowe wyzwanie, warto skupić się na sobie. Cofnąć się i zrobić porządek ze sobą, zanim zaczniemy zdobywać świat.
Magdalena. Każdy z nas boi się wyzwania i każdy może mieć z tym problem. Tylko dla niebędących WWO cofnięcie się o kilka kroków to krótki etap, chwila przed skokiem. A osoba wysoko wrażliwa będzie to przeżywać wielokrotnie bardziej. To tak, jakby posypać świeżą ranę solą. Jednak choć bardzo długo zajmuje nam dojście do siebie, choć cofamy się nawet o 20 kroków, to i tak jest to równoznaczne z progresem. Monika. Czy może być tak, że powtarzając wciąż to hasło kogoś krzywdzę? Nie zawsze zdajemy sobie sprawę z mechanizmów, które nami kierują, a jeśli ze swoim przekazem trafię na osobę wysoko wrażliwą, to zamiast ją zmotywować, przestraszę albo wręcz odepchnę. Magdalena. To hasło nie jest krzywdzące, ale może być traumatyzujące. Im większą czujemy presję, tym bardziej się wycofujemy, tym szybciej się spalamy i zamykamy w sobie. Monika. Ja na przykład lubię to hasło, bo mnie mobilizuje. Natomiast nie zawsze mam siłę na kolejne wyzwanie. Uważam, że każda zmiana powinna być przeżywana w swoim indywidualnym tempie. Choć wiem też, że dzisiejsza rzeczywistość temu nie sprzyja. Liczą się szybkość i skuteczność. Magdalena. Dzisiejsze czasy nie są dla wrażliwców, ale z drugiej strony mogą być, jeśli wrażliwiec się do tego przygotuje i znajdzie swoją drogę. Nie wolno oczekiwać od siebie za wszelką cenę efektywności, kreatywności i bycia w gotowości tu i teraz. Powtórzę, trzeba dojść do porozumienia z samym sobą. Gdy znajdujesz w sobie zgodę na bycie sobą, osiągasz spokój i wtedy jesteś w stanie ze wszystkim sobie poradzić. Monika. Czy w kontekście osób wysoko wrażliwych można mówić o jakimś systemie dochodzenia do źródła, do siebie? Magdalena. Jaką radę dać wrażliwcowi, który przychodzi i mówi, że życie mu się rozpada, że się strasznie stresuje? Mogę powiedzieć, usiądź i oddychaj, ale nie zostanę potraktowana poważnie. A to jest jedna z metod, czyli szukanie odpowiedzi małymi krokami. Żeby tego dokonać, trzeba mieć świadomość tego, co lubisz, jak się czujesz, co daje ci spokój, co daje ci komfort. Monika. Czytam właśnie książkę Jacka Kłosińskiego Metoda tęczówki. Dotyczy głównie pracy kreatywnej i realizowania swoich planów, ale mogę ją odnieść do tematu wrażliwców i działania mimo strachu. Jacek pisze, że tak naprawdę nie ma jednej złotej metody na sukces, ponieważ jesteśmy tak różni, że każdy z nas powinien mieć indywidualny rozkład działania i organizacji. Nie ma jednej metody na wszystko dla wszystkich. A widzę, że nie wszyscy zdają sobie sprawę, że mogą wypracować własną metodę na życie.
Bój się i działaj to tylko hasło. Jeśli podejdziemy do niego bezrefleksyjnie i bez wiedzy o nas samych, będziemy nieszczęśliwi, biorąc udział w kolejnym wyścigu po nie swoją nagrodę. Magdalena. Trzeba uważać, by nie popaść ze skrajności w skrajność. Kluczowa jest świadomość siebie, bo na przykład, gdy jesteś wycieńczona, a z drugiej strony pobudzona, to każda nowa metoda, nawet każda sesja jogi to za dużo. Powtarzam to jak mantrę. Trzeba wrócić do źródła, znaleźć swój spokój, słuchać siebie. A żeby znaleźć odpowiedź na pytania, gdzie jest to źródło i gdzie jest ten spokój, trzeba się całkiem odsunąć od siebie, dać sobie przestrzeń, by siebie wysłuchać. Spokój jest w nas. Monika. Czyli czas na samotne wakacje. Magdalena. No właśnie nie, bo nawet jak wyjedziesz na pustynię, to będziesz się bała, że jesteś tam sama. Nie wszystko naraz, bez nadmiernych bodźców. Trzeba szukać ukojenia, a nie miliona rzeczy, które wypada teraz zrobić, sprawdzić. Monika. Rozumiem. Bój się i działaj w tym kontekście to nie odezwa, by robić coś więcej i dalej, by wybiegać emocjami w kierunku wyzwań i nowych wrażeń. To bój się, ale działaj dla siebie, dla swojego dobra, dla swojego spokoju. Magdalena. Tak, bo kiedy zadziałasz dla siebie i poczujesz, że to, co robisz, jest twoje i tobie służy, to zawsze się odnajdziesz. Monika. Trzeba sobie na to najpierw pozwolić. Magdalena. Przykładowo, czujesz w ciele, że nie chcesz robić tej rozmowy, bo nie jesteś dzisiaj w najlepszej kondycji. Dajesz sobie prawo do tego, by to zakomunikować. Dajesz dojść do głosu swoim potrzebom. Mówisz mi o tym na spokojnie, bez strachu o moją negatywną reakcję i czujesz się z tym super, bez wyrzutów sumienia. To jest to. Monika. I to jest właśnie to bój się i działaj, o którym rozmawiamy. Magdalena. Owszem, nie ma w tym nic złego, a jednak budzi nas lęk i częściej jesteśmy skłonni się przełamać i zrobić coś, na co nie mamy siły, niż zmienić plany. Monika. Bo sukces to pokonywanie słabości, to kreowanie, realizowanie, energia. A jeśli wycofujemy się, by oddać głos emocjom, to często postrzegamy to jako lenistwo. Magdalena. Na tym to polega. Nawet jeśli się zmusisz, sięgniesz po coś ostatkiem sił psychicznych, to po drodze stracisz 5 innych rzeczy. Wcale nie trzeba pędzić do przodu. Dla wrażliwca to zabójstwo. Nawet gdy osoba wysoko wrażliwa przełamie się i zmusi, cena, jaką zapłaci, będzie zdecydowanie za wysoka, bo to życie wbrew sobie. Monika.
Ty pierwsza powiedziałaś, że mam cechy osoby wysoko wrażliwej. Wychodzi na to, że jestem też dobrym przykładem tego wsłuchiwania się w siebie i robienia kilku kroków do tyłu, by paradoksalnie lepiej na tym wyjść. Nie pracuję na etacie, bo etat mnie ograniczał i stresował. Nie mam firmy, ponieważ to również budzi mój niepokój. Pracuję tylko z osobami, które są moim wsparciem i z których strony nie grożą mi żadna przykrość czy presja. Magdalena. Czyli świadomie uciekasz od stresu. Monika. Tak, nie chodzi o to, że jestem leniwa i nieodpowiedzialna. Po prostu próbuję ulepić rzeczywistość tak, by mi służyła. Jest mi z tym znacznie lepiej. Magdalena. Punkt dla ciebie. Wrażliwcy są mistrzami w spełnianiu cudzych standardów i wchodzenia w role społeczne. Tylko komu to tak naprawdę służy? Monika. Wychodzi na to, że kluczowym wyzwaniem życiowym jest zrobienie czegoś dobrego dla siebie. Magdalena. To spełnianie cudzych oczekiwań i potrzeb widoczne jest już w dzieciństwie, szczególnie w relacji z rodzicami. Gdy matka jest narcystyczna, skupiona na sobie, to co robi wysoko wrażliwe dziecko? Monika. Uszczęśliwia matkę. Magdalena. Całe życie uszczęśliwia matkę. I moment wyzwolenia nadchodzi wtedy, gdy sobie uświadamia, że niezależnie co by zrobiło, ona i tak nie będzie zadowolona. Przy czym to nie jest problem tego dziecka. To jest wewnętrzny problem matki. Wtedy się odpuszcza wszystko. Ty jesteś spokojna i szczęśliwa, a matka jest zadowolona. Paradoks. Nie uszczęśliwiasz na siłę, nie ma zgrzytów, a ty jesteś spokojna, bo przestajesz zabiegać o coś, co jest ponad twoje siły. Zaczynasz to rozumieć. To jest związane z szacunkiem i poczuciem własnej wartości, z uporządkowaniem wewnętrznym. Przecież ta relacja matka-dziecko ma przełożenie na wszelkie życiowe relacje. Monika. Zdecydowanie żyje mi się łatwiej, odkąd zdałam sobie sprawę, że nie zależy już mi tak bardzo na aprobacie moich rodziców jak wcześniej. Stało się to w chwili, gdy sama zaczęłam być z siebie dumna. Magdalena. Bo stałaś się pełna. Aprobata innych osób już cię nie definiuje. Uporządkowałaś siebie na tyle, że cudza pochwała czy aprobata nic w tobie nie zmienia. Monika. I może właśnie to dało mi odwagę, by za każdym razem kierować do siebie pytanie, czy mam ochotę na to wyzwanie, czy mam siłę, by wyjść kolejny raz ze strefy komfortu?
Magdalena. Tylko zadaj to pytanie wrażliwcowi, który pełni jakieś wysokie menadżerskie stanowisko, który odcina kupony i osiąga wielkie wyniki. Powiedz mu, że on tego nie musi robić, bo on nie żyje w zgodzie ze sobą, że chodzi na terapię 12 lat i nic mu nie pomaga. Ktoś na tym straci. Nikomu nie będzie zależało, by wszyscy żyli w zgodzie ze sobą, bo będą straty i to często materialne. Tkwiąc w schematach i utartych przekonaniach, boimy się zrobić krok w tył. Boimy się etykiet, tego i że nie spełnimy oczekiwań. To jest prosta droga do cierpienia. A ja powtórzę. Usiądź, zastanów się, poczekaj. Wróć do siebie i zadaj sobie właściwe pytania. Dla każdej osoby to będą różne pytania, a nie jedno, które grupie wrażliwców podpowie, jak mają żyć. Monika, czyli bój się i cofnij. Magdalena, a właśnie, że nie. Bój się i działaj, nawet jeśli jesteś osobą wysoko wrażliwą, bo nawet jeśli te nasze kroki do poznania siebie są mikroskopijne, to w rzeczywistości niosą wielkie zmiany. Pięknie dziękuję za wysłuchanie. Bój się i działaj. Jak znaleźć w sobie odwagę i sięgać po to, co ważne. Monika Pryśko. Czytała Aga Cieślak. Słowa mają moc. Dzięki. Cześć.